dwieście sześćdziesiąt dziewięć? Jak to możliwe, że tak mało?
Jak to możliwe, że tak mało? Naprawdę o to pytasz, gdy twoja tłusta łapa właśnie sięga do paczki pełnej Cheetosów?
Przecież jestem bardzo zdrowy. Gram na komputerze tylko godzinę dziennie.
No chyba bardziej sześć godzin.
I nawet chodzę na siłownię.
Kupiłeś karnet, ale byłeś tam dwa razy.
Ale przecież jestem Sigmą.
To, że dziewczyny nie chcą z tobą rozmawiać, to nie znaczy, że ty je odrzucasz. Oto Salomon. Salomon również odbiera swoje wyniki testosteronu i właśnie otwiera wiadomość. Jego numer wylatuje z ekranu. O tak, to siedemset milionów nanogramów na decylitr. Mężczyźni powinni mieć wysoki poziom testosteronu płynący we krwi, tak jak Salomon. Oto siedem codziennych nawyków, które obniżają twój testosteron. Zacznijmy ten odcinek od kilku słów mądrości od Salomona. Niski testosteron całkowicie niszczy twoją męskość. Będziesz słaby, będziesz pokorniakiem i będziesz niesamowicie emocjonalny. Pierwsza rzecz, która totalnie rozwala twój testosteron, to słaby sen. Wszyscy zawsze pytają, ile godzin snu potrzebuje przeciętna osoba. No i wiadomo, że jest to osiem. Więc jeśli chcesz mieć osiem godzin snu, a wstajesz o szóstej, to łatwo policzyć, że powinieneś położyć się spać o dwudziestej drugiej. Jeśli tak myślisz, to jesteś w błędzie. Większość ludzi tego nie kuma i może, może nawet ty do tej pory byłeś jedną z takich osób. Ale godziny spędzone w łóżku, a ilość snu to jest zupełnie nie to samo. Większość ludzi ma wynik około osiemdziesiąt procent wydajno-, wydajności snu. Jeśli spędziłeś w łóżku dziesięć godzin, to spałeś tak naprawdę tylko osiem. Czyli jeśli położyłeś się o dwudziestej drugiej, a wstajesz o szóstej, to nie chcę cię martwić, ale nie spałeś ośmiu godzin. Oczywiście są sposoby, żeby zwiększyć wydajność snu. Na przykład ja mam dziewięćdziesiąt sześć aktualnie średnio, ale to są mega porąbane sposoby i myślę, że nie jesteś w stanie tego w tej chwili zrobić. Dlatego jeśli kładziesz się o północy i wstajesz o szóstej i myślisz, że będziesz spał rzeczywiście sześć godzin, to w ogóle to jest absurdalne. Powinieneś wyrzucić z swojej głowy takie pomysły. Spałeś najwyżej cztery godziny, co jest uff, za mało. Gdy zbliża się dwudziesta pierwsza, dwudziesta druga, to powinieneś już zacząć się wyciszać do snu. Wiadomo, że jeśli masz jakiś trening, nie wiem, jakieś sztuki walki, siłownię, no to nie będziesz za bardzo wyciszony, ale przynajmniej nie patrz w telefon, nie graj w gry komputerowe. A zdecydowanie, gdy jesteś w domu, nie oglądaj TikToków, wyłącz telefon, przestań oglądać te skróty z jakiegoś Fame M M A, jak jakieś patyczaki, wieśniaki się wyzywają. Wiele osób jest zaprogramowanych przez w ogóle nie wiem co i mówi: oj, wieczorem, bratku, to ja chcę się tak wyciszyć, poglądać sobie telewizję, pograć sobie na kompie, e, poscrollować sobie Instagramka. Mordo, to nie jest wyciszenie. I zawsze jak rozmawiam z takimi ludźmi, to zadaję im to pytanie, czy ty ma-, naprawdę myślisz, że twój mózg odpoczywa, gdy grasz w grę na komputerze? Jakby gdyby podją-, podłączyć jakieś urządzenie do głowy i sprawdzałoby twoją aktywność mózgu, jak scrollujesz nieskończenie wiele TikToków albo oglądasz po prostu jakieś, y, gołe dziewczyny na telefonie, po prostu ilość gołych dup, których nie widział nawet król Salomon, który miał osiemset żon chyba. No to człowieku, czy ty naprawdę myślisz, że twój mózg sobie odpoczywa w tej chwili, że jest wyłączony? No nie za bardzo. Postaraj się dwie godziny, a minimum godzinę przed snem wyłączyć telefon i przestać stymulować mózg na maksa.
Czyli ewentualnie możesz sobie poczytać książkę, możesz sobie, nie wiem, popisać w żurnalu jakieś tam notatki, możesz przygotować się na, na, na następny dzień, spakować, nie wiem, torbę na siłownię, e, posprzątać swój pokój, takie mega rzeczy bardzo nieangażujące mózg, nie hiperstymulujące na pewno. Mogę się założyć z tobą, że padniesz jak kłoda. Leżący tryb życia. Zgaduję, że jeśli to oglądasz, to nie jesteś aż tak totalnym Januszem. Albo chociaż masz w planach zacząć chodzić na siłownię, albo zacząć się ruszać i robić coś produktywnego. Mimo to nie trenujesz w najmniejszym stopniu tyle, ile trzeba. Gdy zaczniesz już trenować, usłyszysz od ludzi coś takiego: nie trenuj zbyt często, bo się przetrenuje. I szczerze uważam, że jest to januszowska propaganda, która tak samo jak w szkołach mówili ci, że musisz masturbować się codziennie, żeby mieć zdrowego fiuta, to tak samo oni ci mówią, że o, przetrenujesz się i tak dalej. Uważam, że może jakieś zero przecinek zero zero jeden procent ludzi ulega prawdziwemu przetrenowaniu. A ty, uwierz mi, nie jesteś aż tak wyjątkowy. Maksowanie testosteronu w skrócie sprowadza się do tego, że musisz żyć jak najbardziej tak jak pierwotni ludzie, którzy według grubego naukowca ulegali przetrenowaniu. Wstawali oni z samego rana, jeszcze jak było ciemno. Pół dnia biegali za mamutami, żeby je upolować i w końcu zabić i przytargać na plecach do swojej jaskini, żeby jego żona mogła to ugotować. W tym czasie on pilnował ją od dzikich zwierząt, od innych ludzi, którzy chcieli ją zaatakować. Potem nawet zjadł trochę i na chwilę się położył, ale potem zaraz musiał wstawać, żeby pilnować przez noc całej wioski. A teraz twój otyły lekarz mówi tobie, że jak przez czterdzieści pięć minut dziennie będziesz podnosił ciężary, to ulegniesz przetrenowaniu. No weź zamknij mordę. Ja trenuję codziennie już w chuj czasu, od urodzenia praktycznie trenuję piłkę nożną cztery do pięciu razy w tygodniu. Od kilku miesięcy codziennie biegam pięć kilometrów i codziennie chodzę na siłownię i dosłownie nigdy w życiu nie miałem żadnej kontuzji. Jakby czuję się lepiej niż kiedykolwiek w życiu, a mam tyle testosteronu, że mógłbym dać każdemu z twojej rodziny i jeszcze mi by zostało więcej od ciebie. Kolejna rzecz, która całkowicie niszczy twój poziom testosteronu, to dochodzenie zbyt często. I tak, chodzi tu o masturbację. Nie lubię za bardzo o tym mówić, bo jest to dosyć cringe'owe, ale trzeba tutaj o tym wspomnieć. Z racji takiej, że prawdopodobnie dziewięćdziesiąt procent z was, którzy to oglądają, nie uprawia seksu, tylko wali konia cały czas, to zostaniemy przy tym temacie. Odkryłem nofap już, nie wiem, z dawno temu i mogę wam szczerze powiedzieć, że wszystkie filmy, które znalazłem na ten temat, są totalnie beznadziejne i w ogóle bym się ich nie słuchał. Każą ci zapisywać dni w jakimś zeszyciku, po prostu, e, liczyć te dni i za każdym razem jak skasujesz swój streak, to wszystkie pozytywy są skasowane momentalnie i jest to totalnie beznadziejny sposób myślenia. Gdy ktoś na przykład do mnie mówi, o, jestem na szesnastym dniu nofapa, to już wiem, że mu się nie uda. Musisz zapomnieć o dniach i po prostu przestać to robić. Wiadomo, że co jakiś czas ci się zdarzy, ale jakby wyluzuj. Mi pomógł mental, w którym uznałem, że nie jest to wyrzeczenie na całe życie, tylko po prostu sobie przestaję to robić. I jeśli będę chciał raz skarcić kapucyna, to wystarczy, że napiszę sto stron w dzienniku Po prostu czegokolwiek. Ja tam sobie notowałem, na przykład pisałem dosłownie to, co mi przychodziło do głowy, czyli na przykład jak chciało mi się zwalić konia właśnie, to siadam sobie i piszę na przykład, o, chce mi się zwalić konia, bla, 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 dlaczego? I zaczynam pisać takie rzeczy i mogę ci po prostu powiedzieć, że na jakiejś, nie wiem, pierwszej, drugiej, a ewentualnie już najdalej na trzeciej stronie już mam takie, kurwa, w sumie nie chce mi się już tego robić przez to, że tak zapisałem to. No bo wtedy twój mózg sobie uświadamia i ma takie, kurwa, w sumie to jest idiotyczne, po co miałbym to robić? Po prostu psuje mi testosteron, psuje mi to zdrowie, psuje mi to zdrowie psychiczne, jakby bez sensu. Ten mental jest niesamowicie ważny, ponieważ daje ci możliwość masturbacji, ale w taki sposób, że na dziewięćdziesiąt dziewięć procent tego nie zrobisz. Problem z doprowadzeniem do wytrysku zbyt często jest to, że podbija twoją prolaktynę, która tak samo jak kortyzol działa na zasadzie takiej pewnej huśtawki. Czyli testosteronu jest dużo, kortyzolu jest mało i kortyzolu jest dużo, testosteronu jest mało. Na pewno znasz coś takiego jak poorzechowe olśnienie. A więc po tym jak skarcisz faryzeusza, wyklepiesz Johnnego czy zbesztasz młodego, czujesz się taki zmęczony, letargiczny i nawet trochę tak depresyjny. To jest właśnie to uczucie tej prolaktyny, która zajebała ci cały testosteron. Dla niektórych gości, którzy myślą, że są ponad to, bo nie walą konia, tylko ruchają jakieś laski, to przykro mi, ale działa to w ten sam sposób. Alkohol, imprezy i nocne życie. Alkohol to substancja zajebiście toksyczna, której nie powinieneś pod żadnym pozorem pić. Wiadomo, że niektórzy lubią czasami wypić sobie drogiego wina lub whisky, nie wiem, z raz albo dwa razy do roku, ale jeśli pijesz raz w miesiącu, raz w tygodniu, czy nawet kilka razy w tygodniu, to podnieś do góry rękę, bo jesteś pierdolonym Januszem. I teraz weź tą rękę i przypierdol sobie w policzek, bo naprawdę jesteś debilem. I wiem, że znajdą się tu takie osoby, które mówią, o, ja piję co tydzień do kolacji lampkę wina i mi to w ogóle nie przeszkadza i nie czuję żadnej różnicy. Jakby weź zamknij mordę i nie oszukuj siebie. Jeśli szukasz prostego sposobu na całkowite zniszczenie swojego testosteronu, przybrania ginek- ginekomastii, czyli męskich cycków, czy podbicia tkanki tłuszczowej na poziom powyżej dwudziestu pięciu procent, to po prostu zacznij chlać systematycznie. pięć. Współczesna dieta. Już nie chodzi tu nawet o to, że jedzenie jest procesowane, że jest zawijane w plastik i że jest strasznie niezdrowe i toksycznie i genetycznie modyfikowane, ale o to, że znajduje się w niej zajebiście dużo cukru. A cukier, podobnie jak kortyzol, jest strasznym przeciwnikiem testosteronu. Jeśli masz coś zapamiętać z tego filmu, to po prostu nie jedz cukru. Zasubskrybuj ten kanał, bo już wkrótce będę tutaj wrzucał pełny poradnik dietetyczny. Plus napisz do mnie na Instagramie po pełny plan treningowy, w którym znajduje się również wiedza dietetyczna, mentalna i treningowa na siłownię, dom, trening ze sprzętem ograniczonym. Jest to najlepszy plan treningowy, jaki istnieje do uzyskania atrakcyjnej sylwetki, z którego ja osobiście korzystam już ponad rok. I ostatnia rzecz to bycie zbyt grubym. Szacuje się, że około sześćdziesiąt procent Polaków ma nadwagę, gdzie dopiero pierwszy stopień nadwagi to sto kilogramów przy wzroście stu osiemdziesięciu centymetrów.
W dzisiejszych czasach powiedzieć komuś, że jest gruby, to jest jakiś w ogóle temat tabu, podczas gdy powinniśmy o tym no, rozmawiać non-stop, skoro ponad połowa naszego społeczeństwa ma nadwagę, ale przecież trzeba akceptować wszystkich. Tak, ciekawe, czy twoja dziewczyna zaakceptuje twojego sflaczałego fiuta. sześćdziesiąt procent Polaków jest grubych, co powoduje, że spada im testosteron. Czują się jak gówno, wyglądają jak gówno, żadna laska ich nie chce i teraz wszystkie grube ziomki mówią: o, moja dziewczyna bardzo mnie kocha. Tak, spoko, na pewno jesteś bardzo zadowolony z swojej dziesięć na dziesięć dziewczyny, która na pewno cię nigdy nie zostawi. Są dosłownie badania na to, że im wyższy poziom tkanki tłuszczowej, tym niższy testosteron. Wiadomo, że nie powinno się mieć również zbyt niskiej wartości tkanki tłuszczowej, ale mogę się założyć, że większość z was nigdy w życiu nie zejdzie poniżej dziesięciu procent, które i tak jest mokrym snem każdego kulturysty. Więc w sumie wszystko wraca do diety i treningu, bo to właśnie musisz zrobić, żeby nie być grubym. W ogóle wkurza mnie to, że nie uczyli nas tego w szkole. Spędziliśmy masę czasu na uczenie się jakiejś historii, jakiegoś wzoru skróconego mnożenia, a nikt nam nie powiedział, co mamy jeść, żeby nie skończyć jak ten gruby nauczyciel od W F u, który ma brzuch, jakby codziennie chlał sześciopak żubra. Jeśli chcesz poznać prawdziwych ziomków i wspólnie z nimi tworzyć społeczeństwo i się nawzajem motywować, prosić o radę z siłowni, mentalu i diety, rozmawiać bezpośrednio ze mną i co tydzień łączyć się na spotkania, na których odpowiadam na wasze anonimowe pytania, to dołącz do naszego serwera na Discordzie, do którego link jest w opisie tego filmu. Polub ten film i pamiętaj, nie obserwuj tego kanału, jak masz zamiar dalej siedzieć na piździe. Elo!